Co gdyby powstał sojusz chińsko-amerykańsko-polski? Dzięki za wiadomość, moje zjebane przeczucia się potwierdziły, Rosja zrobiła na granicy prowokację wypierdalając 3 ładunki wybuchowe, niszcząc przy tym sporą część lasu i okolice. Będę musiał stanowczo odpowiedzieć, żeby mnie popamiętał. Na dodatek już dostaję SMS od Stanów, żeby wysłać ich drony, żeby to sprawdzić. W sumie zdjęcia z góry też się przydadzą, więc odpiszę, że to zajebisty pomysł. Dobra już, teraz można zobaczyć granicę. Ej Rusek, czy cię nie pojebało? O co chodzi Polak? Po co się pytasz Rusek, skoro wszystko wiesz debilu? Tego wybuchu mi nie udowodnisz, się jeszcze okaże kurwa, a po drugie skąd wiesz, że chodzi mi o wybuch? Przecież to było słychać na Królewcu, to jakbym nie mógł wiedzieć, o co ci chodzi. Dobra krótko Rusek, zanim natowscy się tu zjawią, albo dajesz hajs za szkody, albo odpowiem z podwójną siłą, wybieraj. Ja nic kurwa nie będę wybierał. Lepiej Polak trzymaj te swoje wojska z daleka od granic, po rozjebę cię w drobny makana to ci już za dużo nie pomoże błahahahaha, się jeszcze okaże cwaniaczku. Rusek nawet nie wie co go czeka błahahaha. Dobra, plan pierwszy. Polak, masz 3 godziny, żeby opuścić Kaliningrad. Błahahaha, jestem kurwa nie do rozjebania. Teraz Rusek za wszystko zapłacisz. Ciąg dalszy nastąpi.